Cześć, naszym nowym gościem Dawid Staszyński, drużyna Tiger Team. Cześć Dawid.
Cześć.
Jak oceniasz początek sezonu w wykonaniu waszej drużyny?
Założenia pewne na ten sezon mamy poczynione. Myślę, że plan uda się zrealizować.
Mhm.
Sporo zmieniliśmy w organizacji, sporo zmieniliśmy w podejściu. Pracujemy nad mentalem, to coś, z czego słyniemy w sumie.
Mhm. Mhm.
Początek mógł być lepszy, ale mogło być też dużo gorzej, moim zdaniem. No, oczywiście zaskoczył nas mecz ze Speednetem. Wiedzieliśmy, że pewne wzmocnienia zostały u nich poczynione, ale nie spodziewaliśmy się, że aż taki, nie?
No właśnie, mówisz o tych zmianach w waszej drużynie, spróbuj nie uciekać z kadru, bo przed chwilą nam tutaj na chwileczkę uciekłeś. Mówisz o tych zmianach w mentalu. Na czym te zmiany polegają, co było w poprzednich sezonach, a do czego dążycie?
Staramy się przede wszystkim, żeby krytyka podczas treningów i podczas meczy ligowych była mniej obecna niż wcześniej.
Mhm.
Staramy się w ogóle tą negatywną energię wykasować, usunąć podczas naszych rywalizacji.
Mhm.
I chyba to jest jedna z takich podstawowych rzeczy, która gdzieś tam nam przeszkadzała, ta zła energia, tak?
Mhm.
Będziemy się starać jak najwięcej cieszyć z tej gry, a nie szukać tych minusów i dołować siebie nawzajem.
Nie wiem, czy miałeś okazję oglądać wywiad Krzysztofa Mądrego, atakującego waszej drużyny.
Tak.
Mówił dokładnie to samo. Od tamtego meczu, znaczy od tamtego wywiadu w zasadzie minęło ponad pół roku, a póki co aż tak dużo w tej kwestii się nie zmieniło, choć faktycznie początek tego sezonu nie jest aż tak bardzo widoczny, te pewne mankamenty i te pewne, ta zła, że tak powiem, aura, o której wspominasz.
Mhm.
Także chyba jednak faktycznie pracujecie, ale dosyć, dosyć długo wam to zajęło.
Dużo. No niestety, mamy takie burzliwe charaktery ambitnych chłopaków i może nie wszyscy są na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o właśnie tą negatywną energię, o tą ekspresję tej negatywnej energii, ale jest kilku takich rodzynków, powiedzmy.
Mhm. Spore roszady w drużynie Tiger Team na przestrzeni nie tylko tego sezonu, tylko na przestrzeni kilku ostatnich sezonów.
Mhm.
Sporo zawodników odchodziło, sporo dołączało, sporo dołączało w trakcie ligi. Z czego ta rotacja wynika i z czego wynika ten brak stabilizacji?
Myślę, że o braku stabilizacji to bym nie mówił, bo jednak ten rdzeń, trzon drużyny jest zachowany.
Mhm.
Od początku, jak tylko zaczęliśmy brać udział w SL3, to cały czas mamy gdzieś tam tych kilku, pięciu, sześciu bazowych, ale cały czas szukamy.
Mhm.
No. Szukamy zawodników. Moim planem na drużynę jest to, żeby mieć jak najdłuższą ławkę. Tak?
Mhm.
Idealnym by było mieć dwa równe składy, powiedzmy dwie siódemki, wtedy też dałoby to możliwość do tego, żebyśmy ćwiczyli we własnym zamkniętym gronie.
Mhm.
Jest problem z frekwencją, wiadomo, że nie każdy może i wtedy trzeba dobierać. Stąd też te ciągłe poszukiwania, roszady. No i też nie każdy potrafił nadawać z nami na tych wspólnych falach, nie? Może też właśnie ta negatywna energia i ekspresja wpływała na to, nie?
Mhm. No właśnie, przed tym sezonem doszło do wymiany kapitana. Wcześniej kapitanem był Mateusz Sokołowski, teraz z tego co wiem, jesteś ty tym kapitanem.
Tak.
Co się zmieniło, skąd ta zmiana?
Wiesz co, zmiana była podyktowana głównie tym, że Mateusz miał ciężko z czasem, żeby tak w pełni poświęcić się drużynie. Ja mam troszeczkę tego czasu więcej, więc no stąd ta decyzja, tak, że jeżeli chcemy coś ugrać, chcemy zrobić jakiś progres, chociaż minimalny, to tego czasu troszeczkę więcej trzeba poświęcić, chociażby na organizację treningów, na przypilnowanie chłopaków też, tak, no, tak jak mówiłem wcześniej, jest często problem z frekwencją na samych treningach, więc też trzeba na szybko szukać alternatywy, zastępstwa i tak dalej.
Mhm. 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 Jak to jest z tymi treningami? Słyszałem, że Dawid Kołodziej z Szachmatu od czasu do czasu was tam prowadzi na tych treningach regularnie.
Tak. Regularnie. Tak.
Jak to wygląda?
Sama struktura treningu? Nie wiem, czy mogę tyle zdradzać. No, jakby na razie jesteśmy zadowoleni.
A, okej, no dobra, no to tak ogólnikowo.
Słyszałem, że na pewno na plus
A to są raczej gierki, czy raczej jakieś ćwiczenia indywidualne, czy...
mało gierek. Dużo, jak najwięcej zajęć z piłką, jak najwięcej,
Mhm.
żeby tą piłkę zwłaszcza na początku sezonu mieć czutkę, tak, złapać.
Mhm.
Jak zdążymy zagrać dwa sety, trzy, to już jest góra, tak naprawdę, z dwugodzinnego treningu.
Mhm.
Dużo pracujemy nad organizacją gry, nad chociażby wyprowadzaniem kontry,
Mhm.
czy nad samym rozprowadzaniem freeballi tak zwanych, tak?
Mhm. Jaki jest cel Tigera na obecny sezon?
Także dużo to jest. Ambitnie była pierwsza piątka, zobaczymy, jak to się uda.
Najwyższe miejsce, z tego co pamiętam, siódme.
Tak.
I to siódme miejsce było bodajże dwukrotnie.
Dwukrotnie.
Ostatni sezon ósmy albo dziewiąty, troszeczkę słabiej było.
Dziewiąty. Tak, tak.
Ale tak jak mówię, muszę powiedzieć Ci i pochwalić, bo z Krzysztofem Mądrym przed chwilą też rozmawiałem, zanim przyszedłeś, że no widać progres tej waszej drużynie i być może wyniki jeszcze tego do końca nie pokazują, ale myślę, że wygląda to naprawdę dużo, dużo lepiej. Dzisiaj macie dosyć trudne spotkanie z drużyną Portu Gdańsk. Pamiętasz spotkanie z tą drużyną z przeszłości, czy raczej nie?
Wyników dokładnie nie, chociaż kojarzy mi się, że biorąc pod uwagę ostatnie sezony, raczej jesteśmy na minusiku lekkim.
Czyli wyparłeś to z pamięci te spotkania z tej...
Możliwe, że było 0-3 w ostatnim.
Nie pamiętam dokładnie, dlatego pytałem Ciebie.
Mhm.
No cóż, życzę powodzenia w dzisiejszym spotkaniu i do zobaczenia na sali. Dzięki.
Dzięki za rozmowę. Dzięki.